Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. No dzisiaj może tak szybko nie będzie, ale będzie bardzo sprawnie. Robimy dzisiaj gołąbki z mięsem i soczewicą. Przepyszne, super odżywcze. No i jest to bardzo fajny sposób na sprytne przemycenie strączków do naszej diety. Soczewica jest bardzo zdrowa, więc od czasu do czasu warto ją spożywać. Jeśli lubisz gołąbki i dzisiejszy przepis wzbudza Twoje zainteresowanie, to koniecznie daj łapkę pod filmem, żebym o tym wiedziała. Zasubskrybuj kanał oraz wciśnij dzwoneczek przy przycisku subskrybuj. Dzięki temu dostaniesz bezpłatne powiadomienie za każdym razem, gdy gotuję coś nowego i pysznego. No a dzisiejsze gołąbki można zrobić z wyprzedzeniem i następnego dnia tylko podgrzać. Można je też zamrozić i podgrzewać po rozmrożeniu. Szczegóły jak zawsze w wideo przepisie, do którego już teraz serdecznie zapraszam, a przepis pisany i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zaczynamy! Mam tu kawałek łopatki wieprzowej, taki bardzo ładny kawałek, waga 1,3 kg i już teraz żałuję, że nie będę robiła z tego pieczeni, no bo zobaczcie, ładny, zwarty kawałeczek mięsa. Naprawdę super nadawałoby się <laughs> to na pieczeń. No niestety mam inne plany, kupiłam już składniki, więc z tego mięsa zamiast jednej smakowitej pieczeni powstaną dwa obiady, które nagram w dwóch osobnych filmach, wstęp będzie wspólny. 1,3 kg, więc podzielę to mniej więcej na dwie równe części i zrobię gołąbki z czerwoną soczewicą, przepyszne, proste i odżywcze, oraz wieprzowinę z papryką w stylu koreańskim i mam nadzieję, że te przepisy posmakują Wam co najmniej tak jak nam. No więc dzisiaj będą gołąbki. Mięso podzieliłam na dwie równe części. Te mniej ładne kawałki, takie bardziej tłuste, będą przeznaczone do mielenia i będą bazą gołąbków, a ten ładny kawałek będzie bazą wieprzowiny orientalnej. Mięso do mielenia pokroiłam w paski. Teraz je zmielę z pomocą maszynki z nakładką o średnich oczkach. Pasek po pasku i pod koniec taki trik, ponieważ i tak już mielę mięso, to od razu zmielę też cebulę. Biorę pół cebuli, która będzie mi potrzebna do tej masy, przekrawam ją na pół i ćwiartki przepuszczam przez maszynkę. Ta cebula wypchnie mi resztki mięsa i żeby z kolei nie osadziła mi się cebula na sicie od środka, to biorę trochę mięsa mielonego, wkładam do maszynki i tym mięsem przepycham, tak żeby cała cebula wyszła do miski. Gotowe, rozkręcam maszynkę. No i zobaczcie, wszystko ładnie wyszło. Zostało tylko takie ścięgno, nie wiem, tłustszy kawałek, który nie chciał się zmielić i bardzo dobrze, bo wcale go nie potrzebuję w tej masie, usuwam. No i moje zmielone mięso z cebulą, czyli baza moich dzisiejszych gołąbków, gotowa. Do miski dodaję pół szklanki czerwonej soczewicy, sucha, bez namaczania, 1/3 szklanki wody, 1 łyżkę octu jabłkowego lub winnego. Można też podmienić na przykład na białe, wytrawne wino, u mnie ocet jabłkowy. 2 ząbki czosnku, drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę, 3/4 łyżeczki soli, 3/4 łyżeczki mielonego czarnego pieprzu, 1 łyżeczka majeranku i 2 łyżki suszonej natki pietruszki oraz 2 łyżki płatków drożdżowych nieaktywnych. I starannie mieszam, łącząc to wszystko w taką spójną masę taki farsz mięsny. Starannie i długo wyrabiam, tak jakbym wyrabiała ciasto. Masa z początku będzie taka gęsto płynna, im dłużej będzie wyrabiana, tym zacznie gęstnieć, więc tak dobrych kilka minut jej daję i starannie to wyrabiam. Pachnie przepięknie, więc jest to bardzo przyjemna praca. No i farsz gotowy, teraz dzielę go na tyle równych części, ile chcę mieć gołąbków, ile mam przygotowanych liści, formując z każdej części taki podłużny klopsik, który następnie tradycyjnie, klasycznie zawijam w liść kapusty. Nabierając mięso każdorazowo zwilżam dłonie, dzięki temu formowanie idzie szybciej. Szykuję 12 takich podłużnych klopsów i mam tu 12 liści. Zdjęłam liście z takiej wiotkiej kapusty, można ją zblanszować też i wtedy te liście są takie sparzone, zupełnie mięciutkie. Pokazywałam to w innych przepisach. Ja dzisiaj skorzystam z tego, że moje liście są takie miękkie. Zdjęłam je odpowiednio wcześniej i w lodówce zmiękły. Zobaczcie, bardzo ładnie da się je zawijać. Z każdego liścia ścinam tę grubszą część ogonka, tak żeby spłaszczyć liść, dzięki czemu będzie bardziej elastyczny i ładnie się zawinie. Powtarzam z wszystkimi liśćmi. Gotowe. Każdy klopsik układam przy liściu u nasady, składam i zawijam jak krokiet czy jak gołąbek. Układam miejscem łączenia do dołu i powtarzam z kolejnymi, aż zawinę wszystkie gołąbki. Jak już mam przygotowane klopsy i liście, to samo zawijanie idzie bardzo szybko. Dzięki temu, że liście są wiotkie, a gruba część łodygi ścięta, ona praktycznie sama zawija się nad mięsem i samo składanie idzie bardzo sprawnie. Więc raz, dwa, mam 12 gołąbków gotowych. Układam je teraz w garnku, tylko najpierw odpowiednio przygotuję ten garnek. Biorę garnek taki większy, o większej średnicy, natłuszczam go. U mnie oliwa z oliwek. Można wyłożyć liściem kapusty, jeśli macie odpowiedni garnek, nie jest to konieczne. No ja wyłożę na wszelki wypadek. I układam moje gołąbki ściśle jeden przy drugim, miejscem łączenia do dołu. Idealnie jakby garnek stworzony na taką ilość gołąbków. U mnie to jest w zasadzie taka głęboka patelnia, ale wykorzystuję ją też do gulaszy, curry, no taki głęboki garnek o dużej średnicy. No i teraz podlewam to niewielką ilością wody oraz zalewam pasatą domową lub kupną. Jeśli kupna, to oczywiście w jakimś takim krótkim składzie, generalnie same zmielone pomidory. Ja mam dzisiaj pasatę z bazylią. Butelkę po pasacie wypłukuję wodą, mniej więcej pół szklanki. Ja mam tu 700 ml pasaty. Do tego woda, którą dodałam na początku i którą wypłukałam butelkę, więc łącznie jakieś 900 ml płynu. Całość przypruszam solą, ostrą czerwoną papryką i czarnym, świeżo mielonym pieprzem. Włączam grzanie i na dużym ogniu podgrzewam, aż zawartość garnka zacznie się gotować. Wtedy zmniejszam grzanie i na małym ogniu gotuję pod przykryciem przez 30-40 minut do czasu, aż kapusta zmięknie i gołąbki będą idealne do jedzenia. Trzeba zatem sprawdzać. U mnie zazwyczaj 40 minut wystarcza i gołąbki są gotowe. Ja lubię przydusić je jeszcze talerzem takim żaroodpornym, żeby one cały czas gotowały się nie rozwijając. Mimo że garnek jest przykryty, to ten talerz też powoduje skrócenie jakby tej powierzchni gotowania, bo cała para i temperatura jest w zasadzie w cyrkulacji pomiędzy dnem garnka a tym talerzem, dzięki czemu gołąbki dochodzą rzeczywiście szybciej.
Po tym czasie zdejmuję pokrywkę, zdejmuję talerz, ostrożnie, żeby się nie poparzyć, najlepiej z pomocą szczypiec. Gołąbki wyglądają tak, w kuchni pachnie przepięknie. Ja lubię je teraz jeszcze przewrócić do góry nogami, czyli przewracam je z pomocą dwóch widelców i daję im jeszcze jakieś 5 minut pod przykryciem, żeby ładnie doszły z drugiej strony. Ponownie zdejmuję pokrywkę i jeśli nie przeszkadza Wam ten taki rzadszy sos, to gołąbki są gotowe. Ja często je tak zostawiam, ale od czasu do czasu lubię go sobie zaciągnąć i wtedy do naczynia dodaję dwie łyżeczki mąki ziemniaczanej. Zalewam niewielką ilością wody, mieszam i odstawiam na chwilę na bok. Wyjmuję gołąbki z patelni na talerz, osączam je z nadmiaru sosu, tak żeby cały sosik znalazł się na patelni. Gołąbki na chwilę odstawiam na bok, zwiększam grzanie i zaciągam sos przygotowaną mieszanką. Mieszam, czekam, aż zgęstnieje i się zagotuje, po czym delikatnie wkładam gołąbki, osnuwam je tym sosikiem, daję im jeszcze 5 minut pod przykryciem i można je podawać z ulubionymi dodatkami. Sosu już nie doprawiam, bo jest absolutnie dobrze doprawiony. Pasata miała swój smak, złapała jeszcze smak od mięsa, kapusty i przypraw, którymi przypruszyłam gołąbki, więc naprawdę sos ma dobry smak, ale oczywiście przed włożeniem gołąbków można go doprawić po swojemu, według własnych upodobań. Ja takie gołąbki lubię bez żadnych dodatków, więc nakładam sobie 2, 3 i to jest moja porcja obiadowa. Lubię je posypać albo młodą cebulką, albo siekaną natką pietruszki, czasami czarnym sezamem. Do tego sosik i przepyszny, odżywczy posiłek na ciepło gotowy. Tak wygląda taki gołąbek w przekroju. Jest przepyszny, smakuje to naprawdę bardzo dobrze. Na długo utrzyma w uczuciu sytości, więc z przekonaniem polecam. Jeśli lubicie bardziej klasyczne dodatki, to takie gołąbki rzecz jasna można podać z ziemniakami albo z ryżem, albo z pieczywem, albo z grzankami, to już jak lubicie. Ja tych dodatków nie będę pokazywać, żeby zostawić Wam pełną dowolność. Moje gołąbeczki prezentują się tak. Aha, i dodam jeszcze, że jeśli zostaną, to można je wstawić pod przykryciem do lodówki i super smakują zarówno na zimno, jak i po podgrzaniu następnego dnia lub w ciągu 2, 3, 4 dni po gotowaniu. Całkiem fajnie się także mrożą, więc można sobie poporcjować, zamrozić i w ciągu 2-3 miesięcy wyjąć je z zamrażarki, rozmrozić, podgrzać i cieszyć się ich smakiem już bez gotowania. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Jeśli lubisz gołąbki w najrozmaitszych odsłonach, to zerknij na domowe gołąbki z cukinii. Są naprawdę przepyszne, więc zerknij do opisu pod filmem. Tam wstawię wszystkie stosowne linki, podobnie jak składniki do dzisiejszego przepisu. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Jeśli film był przydatny, daj kciuka pod filmem. No i przypominam o zasubskrybowaniu kanału. A już subskrybującym przepięknie dziękuję za okazane wsparcie. No i co, przepysznych gołąbków z mięsem i soczewicą Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!